Przemarsz Jana trzeciego Sobieskiego i historyczna inscenizacja to z całą pewnością najbardziej spektakularne punkty obchodów dziewięćsetlecia Raciborza. Nie chodzi o wierne odtworzenie faktów historycznych, ale o powrót do tradycji. Organizowania pochodów Sobieskiego zaprzestano w Raciborzu w połowie lat osiemdziesiątych. W tym roku mija trzysta dwudziesta piąta rocznica odsieczy wiedeńskiej. Sobieski, idąc na Wiedeń, przeszedł przez Śląsk, po drodze mijając także Racibórz. Stąd obecność króla z Marysieńką, husarii, hetmanów i piechoty w siedemnastowiecznych strojach. Historyczna inscenizacja rozpoczęła się od musztry i pokazów rynsztunku. W rolę narratora, a także posła Imperium Tureckiego wcielił się Roch Siemianowski. Król, szykując się na Wiedeń, zarządził odprawę, a także złożył przysięgę narodowi.
Sławetni mieszkanie wolnego miasta królewskiego Racibórz. Oto dziś idziemy z odsieczą Wiedniowi. Turczyn znowu stanął naprzeciw nas.
Wzruszającą sceną było pożegnanie Jana trzeciego Sobieskiego z królową Marysieńką.
Całuję ciebie tysiąc razy i dniem, i nocą, od stóp aż do głowy.
Nie turbujże się przez miłość twojego najwierniejszego jachniczka. Bądź wesoła! Nie martw się o zdrowie tej wojny. Lepiej bowiem życie stracić, niźli fantazję. Dlatego sam na czele mego wojska na Turczyna uderzę. Największą zdobyczą moją jest twoje serce, Marysieńko.
Następnie król przyjął poselstwo tureckie. Ta scena zakończyła się polsko-tureckim pojedynkiem.
A wiecie, to jest wróżba waszego zwycięstwa.
Na finał pokazu historycznego król wraz z Marysieńką serdecznie pozdrowili Raciborzan, gratulując tak wspaniałego jubileuszu.